No małe oberwanie chmury. Burzy nie było, no, po prostu deszcz zaczął padać, mocno nie padał, ale tak jak widać na podwórku i ulicą woda całkowicie doszczętnie zalała pomieszczenie tam, gdzie wynajmują. Mi akurat w domu nie, ale osoby, które wynajmują u mnie pomieszczenie, jest doszczętnie zalane. Właśnie teraz wypompowujemy stamtąd wodę. No i próbujemy, o Jezu, próbujemy jakoś to ogarnąć, tą wodę całą z tego domu wyciągnąć.
Strażacy pomagają?
To znaczy, tak jak widać, no tak. Tam stoją, tu stoją za panem. Także jest pomoc jakaś.
Mhm. Czy tak jest często tutaj?
No powiem szczerze, że średnio co 2 lata. 2 lata temu było to samo i 4 lata temu było to samo i 9 lat temu też było to samo. Także nie wiemy, co z tym zrobić. Poprzedni wójt miał coś z tym zrobić, ale nie dawał rady. Stwierdził, że się nie da. Zmienił się wójt, no i teraz w to lato miało być remontowane wszystkie rury, no ale się nie zdążyło, nie?
Okej, dobrze.
Nie zdążyliśmy.